Rozpoczynamy sezon Vlogmasu. Jestem w szkole, którą już lekcję mamy?
To będzie trzecia teraz.
Trzecią lekcję będziemy mieć i będziemy mieć WF. Ja właśnie się wybierałam do szafki po strój. I będziemy <laughs> najprawdopodobniej belgijkę tańczyć, więc zawaliście, moi kochani, zawaliście, no. Więc tylko tyle chciałam się do Was odezwać. Okej, moi kochani, ogólnie już jesteśmy po lekcjach. Ja pisałam teraz z kartkówkę z opowiadanie w sumie tak naprawdę z polskiego, jakieś spotkanie Jacka Soplicy z tym, z Ebenezerem w ogóle, coś tam, coś tam. Teraz czekamy na jeszcze jedną koleżankę, której nie lubię. I zaraz ogólnie pójdziemy gdzieś, nie wiem gdzie. Ja z siostrą planowałyśmy iść do Chińczyka, a tamte nie wiem, gdzie sobie pójdą. No. Okej, moi kochani, ja tutaj mam ogólnie lód, bo mnie tak strasznie pieką usta, że to hit. Więc wzięłam lód, żeby je trochę ochłodzić. <laughs> Już jestem w domku, nie wiem, czy mówiłam. Ogólnie w szkole było ok. Nie wiem, czy mówiłam, ale ostatnie 3 godziny lekcyjne miałam próbę do apelu, a dodatkową lekcję miałam na pisanie opowiadania z polskiego zaległego, więc koksuwa. Nie wiem, nie mam ciekawego życia. Myślę, że ten vlogmas będzie się składał z 2 pierwszych dni, moi kochani. Czekoladki już otworzyłam z kalendarza. Miałam, bo ja ogólnie mam taki zwykły z czekoladkami, bla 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 i w ogóle. To tam była taka okrągła czekoladka z prezencikiem narysowanym, więc koks. I mój wczorajszy zakup to jest taka śliczna poduszeńka, poduszka. O, śliczna, moi kochani. Cudowna jest ta poduszka. Serio, jest taka mega mięciutka, ja ją kupiłam w Jusku za 20 zł i się zastanawiam, czy podobnej nie kupić dla mojej mamy na święta, bo ona narzekała, że chce taką poduszkę, ale po prostu nie chciało się jej kupywać wczoraj, więc ja nie wiem, czy ona tego kupi do końca, w sumie do świąt tak naprawdę, ale jak nie kupi, to ja dla niej kupię. Bo jest bardzo ładna, tylko że tam była taka jeszcze z takim niedźwiadkiem, coś takiego, to właśnie dla niej się bardziej tamta z niedźwiadkiem podobała, więc myślę taką kupić. I dzisiaj mieliśmy losowanie na Mikołajki, też nie wiem, czy mówiłam. Mieliśmy losowanie na Mikołajki i wyszła taka śmieszna akcja, że każdy wylosował, no nie, tam No wiecie, jak to jest na losowanie, ale tylko ja z koleżanką z ławki same siebie wylosowałyśmy, czyli ja siebie wylosowałam, a koleżanka samą siebie jakby wylosowała i my się ogólnie musiałyśmy wymienić, więc tak. No i nie mam pojęcia, co kupić i prezenty będziemy dawać do 20 ogólnie drugiego. To będzie środa, jak mi się dobrze wydaje. Więc fajnie, fajnie. Mi się tam podoba, bo w sumie ja lubię prezenty dawać. Lubię prezenty dostawać. Dla mnie to wszystko takie... Nie ma różnicy po prostu dla mnie przy tym. Więc no. Więc taki update'cik z dnia i myślę, że chyba dzisiaj już nie będę nagrywała. Po prostu widzimy się już.
Nie.
No, dobrze.
No, Kornela, mów, kiedy zaczniesz, to włączę stoper. Sprawdzimy te twoje dwie minuty.
Nie oddycha.
No, jak od pierwszego uciśnięcia. Tylko poczekaj, jak wyznaczamy? Pogotowie trzeba wezwać. A jak wyznaczamy?
No, bez
Sutki, środek klatki.
Patrz, no, u mężczyzny dobrze wyznaczyć, bo tak mniej więcej.
A tutaj jeszcze trzeba tak zobaczyć, gdzie są te.
Uwaga!
Trzeba
Nie wiesz, gdzie wiesz, co jest.
No, co jest?
Nieważne.
Włączyłaś?
Pokaż, pokaż ile czasu, Oliwka, ile czasu?
Pokaż, pokaż swoje nogi, ulepszę pierogi.
Ale to 100 uciśnić na minutę, czyli 3 razy na minutę.
No, trzymam dowcipne. No, troszeczkę szybciej, bo to dwa uciśnięcia.
Szybciej!
30, nie.
O, za szybko było. I co?
Ojoj, Kornela, gdzie twoje 2 minuty?
Ale to Szymon miał 2 minuty.
Ale jak mówiłem, że bez przerwy dwie.
Ona też mówiła 2 minuty.
A, no to ja mogę od razu do 3.
Ja mogę
No byłem na
A,
zrobić.
Dalej nie oddychaj.
Ja właśnie wróciłam do domu.
dobra, dziewczyny będą mogły.
To było świetne, moi kochani. Ogólnie przed chwilą była ścinek taki z EDB, bo tak, na takim fantomie jakby próbowaliśmy coś reanimacji i w ogóle, no ale to mniejsza. Piękna akcja była taka, że ja z moją wychowawczynią, która mnie odwoziła, pojechałyśmy do Maka i dziwnym trafem, dosłownie przed samochodem mojej pani stała moja mama. I ja do niej dzwonię takie, że wiecie, że jak to w McDrive i w ogóle ona nie odpowiedziała nic. No i zajeżdżam do domu, nie pokazuję dla niej tego wieśmaka. I ona takie do mnie, że wybierała sobie żarcie, które chce. Ja takie sobie myślę, wait, yeah, so, no. Więc taka cudowna akcja. Jem sobie cheeseburgera, którego wybrałam. Potem będę jadła wieśmaka.
Tu Adventure Calendar.
Okej. Mam już kalendarz. I otwieramy okieneczko drugie. Gdzie jest dwójeczka? O, mam. Mamy dwójeczkę. Dwójeczka jest w tym miejscu, na prawie że dłoni Mikołaja.
Tak naprawdę to jest pupa Mikołaja, ale dobra, mniejsza. I obstawiam, że tu będzie albo łyżwa, albo jarzębina. Ale łyżwa to taka pierwsza myśl. Uwaga. Skarpeta! Dobra, byłam blisko, okej? Skarpeta. I chyba, no, wszystkie mają ten sam smak. Się zastanawiałam, czy sobie nie kupić tego za 30 zł z Kindera. I po prostu jak kupię, tak gdzieś mniej więcej tydzień, 7, zacznę otwierać, to będzie na Sylwestra. Przykładowo, no nie? No. Ale serio. To jest z Magnetic Soul. Pyszne. Okej, moi kochani, to już koniec tego vlogmasa. Mam nadzieję, że się Wam podobał. A jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz naciśnięcia tamtego przycisku subskrypcji, jeżeli jeszcze go nie nacisnąłeś, jeżeli jeszcze nie jest szary. A ja co? A ja się już z Wami żegnam i witamy w kolejnym vlogmasie. Pa!
Merry Christmas, everyone.